Wspomniałeś o tym, że Polska bardzo dużo kupuje w ostatnim czasie złota.
No ciężko było media ostatnio oglądać, żeby nie było tych informacji, ile tak naprawdę zakupiliśmy, szczególnie, że względem innych państw jest to bardzo imponujący wynik i wylądowaliśmy obecnie z piętnastymi największymi rezerwami złota na świecie.
Podcast Dilerzy po godzinach, czyli o pieniądzach się rozmawia. Ciekawe dyskusje i rozmowy o sytuacji ekonomicznej w Polsce i na świecie, o walutach i generalnie o pieniądzach dla każdego.
Dzień dobry, witamy w dzisiejszym odcinku Dilerzy po godzinach. Z tej strony Krzysztof Pawlak, a jest dziś ze mną
Maciej Przygórzewski.
Dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać o symbolu stabilności czy też bogactwa, a więc o złocie. W ostatnim czasie widzimy no, spore ruchy na, na tym surowcu, szczególnie banki centralne zaskakują, kupują na potęgę, więc dzisiaj chcielibyśmy ten temat zgłębić.
A szczególnie z perspektywy ostatnich zakupów, które miały miejsce w Polsce.
Tym bardziej, że złoto jest, czy było częścią systemu monetarnego, ale niech nikogo nie zmyli, że odeszło do lamusa, bo cały czas jest aktualne. Wspomniałeś o tym, że Polska bardzo dużo kupuje w ostatnim czasie złota. Rzeczywiście w dwa tysiące dwudziestym trzecim to było aż sto trzydzieści ton.
No ciężko było media ostatnio oglądać, żeby nie było tych informacji, ile tak naprawdę zakupiliśmy, szczególnie, że względem innych państw jest to bardzo imponujący wynik i wylądowaliśmy obecnie z piętnastymi największymi rezerwami złota na świecie.
To zdecydowanie ro- robi wrażenie. Mamy obecnie niemal trzysta sześćdziesiąt ton tego surowca. Wartość w dolarach może przyprawić o mały zawrót głowy, bo jest to blisko dwadzieścia cztery miliardy.
Tak, jeżeli sobie to odniesiemy, bo wiadomo, zawsze tak z miliardami jest, że ile to jest miliard dolarów, nikt nie wie, ale dwadzieścia cztery miliardy dolarów to jest trzy procent naszego rocznego P K B w Polsce. W związku z czym rozmawiamy tutaj o naprawdę potężnej ilości pieniądza.
Tym bardziej, że to nie są pierwsze zakupy naszego banku centralnego. Można powiedzieć, że to w pewnym sensie jakaś dłuższa akcja, bo w dwa tysiące dziewiętnastym roku też kupiliśmy sto ton.
Czyli tak naprawdę w ciągu ostatnich pięciu lat kupiliśmy mniej więcej dwie trzecie tego złota, które w ogóle posiadamy, w związku z czym tak naprawdę mamy trzykrotny przyrost, a biorąc pod uwagę ostatnie słowa prezesa N B P, Adama Glapińskiego, który mówi nawet o osiągnięciu dwudziestu procent rezerw w złocie, znaczy, że będziemy jeszcze kupować.
No tak, wspominaliśmy, <laughs> że to jest w pewnym sensie y, symptom bogactwa. Czy zatem nasz kraj można za taki uznać, skoro robimy takie z-, y, zakupy i y, no, na świecie jesteśmy tuzem, można powiedzieć, w ostatnich miesiącach.
W zeszłym, w W zeszłym roku trzeba pamiętać, że więcej od nas kupili tylko Chińczycy. W pierwszym półroczu dorównywał nam Singapur, natomiast w drugim półroczu Singapur nie kupował, a my szliśmy za ciosem, w związku z czym mieliśmy drugie największe zakupy złota na świecie, ale żeby wyrównać wspomnianą prognozę dwadzieścia procent, musimy dokupić jeszcze dwieście dwadzieścia ton, czyli czekają nas jeszcze dwa naprawdę dobre lata pod kątem zakupowym.
Zgadza się, tym bardziej, że złoto, no, no powiedzmy sobie szczerze, nie jest tanie w ostatnim czasie, więc no, te zakupy i plany na przyszłość y, mogą robić wrażenie. Warto w tym miejscu zobaczyć, co się dzieje też na świecie, bo mówimy tutaj o Polsce, że rzeczywiście rzuciliśmy się na to złoto. Y, a jak wygląda sprawa po, poza naszym krajem? Jak wygląda sytuacja na, na rynkach takich światowych?
Tak naprawdę musimy sobie tą sytuację podzielić na dwie grupy państw, bo tak chyba w sumie byłoby je najłatwiej podzielić. Bo z jednej strony mamy państwa tak zwanego typowego Zachodu i tutaj raczej mamy stabilizację. Bardzo mało dokupowanego jest złota przez państwa zachodnie. Są oczywiście jakieś tam poszczególne sytuacje, ale to, to się praktycznie nie dzieje. Natomiast trzeba zwrócić uwagę, że jeszcze przed kryzysem z dwa tysiące ósmego roku Zachód bardzo mocno redukował rezerwy, a teraz jest duża zmiana, że chociaż przestał. Natomiast mamy z drugiej strony państwa, które dążą do posiadania znacznie większego znaczenia na świecie. Rosja, Chiny, Indie. Tam są bardzo duże zakupy. Chińczycy, tak jak wspomnieliśmy, w zeszłym roku nas wyprzedzili. Rosjanie <laughs> z oczywistych powodów tutaj jakby mają w tej chwili zupełnie inną rzecz, są zaangażowani w działalność zbrodniczą, a nie w zakupy złota. Hindusi kupili mniej, ale stabilnie z roku na rok kupują, w związku z czym to nie jest tak jak w Polsce, że mamy jeden moment, kupujemy na potęgę, po czym znowu jesteśmy cicho. W Indiach raczej to złoto kupowane jest częściowo, też dlatego te państwa nas bardzo mocno wyprzedzają w tej chwili, bo kupują po prostu regularnie.
No można powiedzieć, no Chiny, no wiadomo jak to jest z danymi. Trudno, trudno rzeczywiście powiedzieć, jaka jest wiarygodność.
No, wiarygodność chińskich danych.
Dokładnie. No co do Rosji, to tutaj tak naprawdę no nie ma się co wypowiadać, wiadomo jaki jest stan. Agresja na Ukrainie pewnie wymusiła jakieś ruchy.
Nie zdziwiłbym się, gdyby Rosjanie nie raportowali, ale sprzedawali bardzo duże ilości złota, żeby pokryć koszty wojny, w związku z czym możemy mieć dużą niespodziankę, jeżeli chodzi o rosyjskie rezerwy, tuż po zakończeniu operacji, kiedy zaczną ujawniać bliższe prawdy dane. Natomiast no, to też tak tuż po operacji, to też jakby nie chciałbym tutaj prorokować, kiedy to będzie, bo wielu analityków, wspominając pewne prognozy zakończenia konfliktu na Ukrainie, bardzo mocno przestrzeliła.
No też pokazuje to, jakim złoto jest surowcem. Na, na rzeczywiście na trudne czasy tutaj posiadacze tego surowca nie do końca chcą redukować tą swoją pozycję, bo jest to w pewien sposób zabezpieczenie siły nabywczej.
Tak, ale też warto zwrócić uwagę, że jest pewien taki standard, jeżeli chodzi o posiadanie złota.
Mianowicie można, bo my mówimy ciągle o tych tonach złota, a umówmy się, że polska gospodarka, no nie musimy się umawiać, ona po prostu jest dużo mniejsza od gospodarki chińskiej. W związku z czym można odnieść złoto do wielkości P K B. Jak sobie posprawdzamy te parametry, to wbrew pozorom na świecie bardzo dużo państw oscyluje w okolicach jakiegoś ułamka tony złota mniej więcej na miliard dolarów P K B. W Polsce jest to około pół, tam jest zero przecinek pięćdziesiąt dwa tony, średnia światowa jest zero przecinek trzydzieści trzy, w związku z czym już jesteśmy w okolicach półtorej średniej światowej. Natomiast no, sądząc po tym, co wspominał pan prezes Adam Glapiński, chcielibyśmy być w okolicach dwukrotności.
No to pokazuje, jak duże są te zakupy, tego, tak jak mówisz, w relacji do P K B. To wskazuje na to, że naprawdę staramy się być tutaj jednym z liderów, więc to jest wręcz niesamowite. Wiadomo, tak jak wspomniałem, że złoto jest takim surowcem, które często jest uważane, że powinno się kupować na trudne czasy. No takie tak naprawdę w każdym horyzoncie czasowym można takie trudne czasy znaleźć. Rzeczywiście teraz mamy tą agresję na Ukrainę trwającą już, już drugi rok, więc czasy jak najbardziej są trudne, więc to nie do końca może dziwić.
Tylko też trzeba pamię- Tylko też trzeba pamiętać o tym, że złoto nie jest sprzedawane w łatwych czasach, a kupowane w trudnych, tylko banki centralne trzymają je cały czas jako pewną taką rezerwę, ponieważ złoto jest elementem rezerw banków centralnych po to, żeby w razie czego utrzymać stabilność waluty.
Więc jaka jest koncepcja?
W Polsce mamy teraz tego złota określoną ilość, tak? Dokupiliśmy trzysta sześćdziesiąt ton. Żeby uzyskać ten cel, powinniśmy mieć tam około tych pięćset osiemdziesięciu, jak wspomnieliśmy wcześniej, tych dwudziestu procent. Różne państwa mają różne ilości, natomiast to złoto jest po prostu jednym z elementów, które powodują, że wszelkie ataki na walutę, ataki na gospodarkę są dużo trudniejsze, bo za daną walutą stoi potężna siła, która w razie czego jest w stanie ją stabilizować.
No, bankierzy centralni powinni coś wiedzieć o dywersyfikacji portfela, więc tak jak mówisz, nie można trzymać rezerw tylko w walucie. Trzeba też, tak jak w tym wypadku innym surowcem, sobie tę dywersyfikację robić.
Tak, i też warto zwrócić uwagę, że państwa mające bardzo mocne waluty, mówimy o państwach strefy euro, mówimy oczywiście o Stanach Zjednoczonych, mówimy o Wielkiej Brytanii, mają proporcjonalnie więcej rezerw w złocie, bo same już posiadają silną walutę, w związku z czym nie stabilizują się walutami, natomiast państwa posiadające słabsze waluty bardzo często mają znacznie więcej rezerw, czy to w dolarze, czy to w euro, względem oczywiście gospodarek zachodnich. Także ta dywersyfikacja też trochę zależy od tego punktu, w którym dane państwo w danym momencie się znajduje.
Tylko mimo wszystko, tak jak wspomnieliśmy, no, złoto ostatnio ma swoją cenę, więc zakupy w tym momencie są, no, ktoś by mógł uznać, że są mało zasadne.
Widzisz, złoto jest drogie, patrząc na ostatnich kilka lat w przód, ale pytanie, czy Krzysztof i Maciej rozmawiający w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku nie powiedzą, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku złoto było wyjątkowo tanie, bo od tego czasu poszło w górę jeszcze dalej. Taka analiza jest bardzo skuteczna pod warunkiem, że wiemy, co się dalej wydarzy. Nie wiadomo, czy ci bankierzy centralni właśnie nie wyłapali ostatniego momentu relatywnie taniego surowca.
To może z innej strony mówi się, że złoto jest takim idealnym zakupem na wysoką inflację. No ale ciągle teraz się mówi o tym pojęciu, że mamy trochę zejście z tej ścieżki wysokiej inflacji, więc czy te zakupy nie są spóźnione surowca w naszym kraju?
Jeżeli wierzyć, że złoto jest odpowiedzią na wysoką inflację, to zdecydowanie są spóźnione. Natomiast pozostaje pytanie, dlaczego odpowiedzią na wysoką inflację ma być złoto, a nie wszelkiej maści papiery oparte o stopę procentową, które w wyniku wysokiej inflacji banki, walcząc z nią, powinny podnosić stopy procentowe i powinny wypłacać lepsze odsetki. W związku z czym ja tutaj tak nie do końca jestem entuzjastą tego konceptu złoto jako walka z inflacją.
Warto w tym miejscu by było wspomnieć o tym, ile to złoto kosztuje, bo cały czas mówimy o złocie.
Wiemy, że jest drogie, bo załadowaliśmy tam trzy procent P K B.
Zgadza się, cały czas mówimy, że jest drogie, że może nie warto kupować, ale tak naprawdę jak, jak wyobrazić sobie dla takiego przeciętnego słuchacza, żeby było wiadomo, jak drogie jest to złoto?
Że może będzie droższe. No bo w sumie powiedzieliśmy już w tym odcinku, mamy trzysta sześćdziesiąt ton, to jest trzy procent P K B, w związku z czym osoby mające kalkulator gdzieś tam pod ręką znajdą jakąś wartość w okolicach tam sześćdziesięciu pięciu milionów dolarów za tonę, tylko nie kupuje się, znaczy osoby indywidualne nie kupują przecież złota na tony.
No chciałbym kupować na tonę, ale no, no nie stać chyba nas tutaj, jak, jak siedzimy obaj.
Na razie nie. Tak, tak naprawdę złoto jest sprzedawane w uncjach. Uncja to jest kolejna z genialnych, znaczy kolejna, jedna z genialnych jednostek amerykańskich, ponieważ Amerykanie z jakiegoś dziwnego powodu nie chcą się zintegrować z systemem metrycznym, w związku z czym mamy około trzydzieści jeden gramów. Umówmy się na ten moment, że nie będziemy już tam te przecinki wchodzić, bo tam się oczywiście w uncjach złota znajdują jakieś kolejne rzeczy i w tej chwili ta uncja to jest mniej więcej dwa tysiące dziewięćdziesiąt, prawie dwa tysiące sto dolarów, bo jak nagrywamy ten odcinek w poniedziałek czwartego marca, to jesteśmy tuż po piątkowych wzrostach.
Tak, jesteśmy blisko granicy dwa tysiące sto, która jest no, takim oporem w dłuższym terminie. Niemniej jednak może bardziej do słuchacza trafiłoby, ile kosztuje kilogram złota. To jest sześćdziesiąt siedem tysięcy ponad dolarów amerykańskich.
Czyli bardzo małe mieszkanie w dużym mieście albo takie średnie w trochę mniejszym. Za kilo.
Za taką kilogramową sztabkę, no brzmi to.
To jest dość, dość, dość takie obrazowe porównanie. Natomiast też trzeba pamiętać, że to złoto, mimo tego, że jest jakoś tam elementem przechowywania wartości, ma również pewną cechę, ponieważ ono przechowuje tą wartość nie tylko w dolarach, ale tak naprawdę jest używane na całym świecie, w związku z czym bardzo często jest tak, że ta cena dolarowa złota, ona w momencie, kiedy dolar idzie w górę, czyli zyskuje na wartości, ta cena dolarowa złota trochę spada, jest takie Ujemne połączenie, ujemna korelacja, jak to się mówi, po prostu to złoto jest stabilne również w tych walutach lokalnych, natomiast jeżeli dolar słabnie, to złoto zyskuje znowu, żeby utrzymywać tą wartość w cenach lokalnych. W związku z czym, mimo tego, że to złoto jest pewną alternatywą dla rynku walutowego pod kątem inwestycyjnym, no to w dalszym ciągu tutaj ma dość silne powiązanie, przynajmniej z główną walutą światową, którą w dalszym ciągu jest dolar.
Oczywiście, że, że można tutaj mechanizm rynkowy, popyt i podaż wrzucić rzeczywiście na tapetę, ale no jest to uzależnienie od dolara. Oczywiście nie zawsze się to zgadza. Są sytuacje, w których nie, nie działa ta korelacja, niemniej jednak no,
Jest to pewna tendencja.
teraz może byśmy chwilkę porozmawiali o tym, jak zainwestować w to złoto, no bo
No skoro Narodowy Bank Polski kupuje, to może ktoś z Państwa również by chciał.
tak, tym bardziej, że, że dane wyglądają naprawdę optymistycznie dla firm, które się zajmują sprzedażem kruszca, bo w dwa tysiące piętnastym roku raptem kupowaliśmy inwestorzy indywidualni trzy tony surowca, natomiast dwa tysiące...
A, ale mówimy o surowcu fizycznym. To jest bardzo ważne rozróżnienie, do którego zaraz wrócimy.
Tak, teraz rozmawiamy o, o rzeczywiście w postaci fizycznej, czyli tak zwanych sztabkach, potocznie rzecz biorąc, <laughs> bądź innych kształtach.
Bądź innych kształtach.
Coraz częściej monety się spotyka, także tych, tych opcji jest rzeczywiście wiele. Natomiast w dwa tysiące dwudziestym drugim roku to już było dziewiętnaście ton, więc skok jest bardzo duży.
Ponad, ponad sześciokrotny wzrost mamy, jeżeli mówimy o handlu w złocie fizycznym. I tu by warto wyjaśnić bardzo podstawową rzecz, że inwestując w złoto możemy albo kupować, jak wspomnieliśmy, kruszec w formie fizycznej. On oczywiście będzie określonej próby. Zakładamy, że kupujemy go w jakimś miejscu, które jest do tego przeznaczone, do kupowania złota inwestycyjnego. W związku z czym otrzymamy jakiś certyfikat względem tego, co ułatwi nam w przyszłości jego sprzedaż. Natomiast tu się musimy liczyć z tym, że przy handlu fizycznym złotem ta różnica między kursem kupna a sprzedaży danego dnia ze względu na pewne ryzyka z próbą i tak dalej będzie dość duża. Możemy inwestować w złoto, w jakieś biżuterię i tak dalej, ale to się wiąże z dodatkowymi ryzykami, ponieważ to tutaj jakby dochodzi nam masa innych czynników, między innymi co z tym złotem zostało zrobione, przez to ten zakup jest droższy, przy sprzedaży będzie problem. To jest taki temat mocno poboczny, ale istnieje przecież możliwość inwestycji w kontrakty.
Tak jak wspomniałeś, to jest jednak rzadkość takiej fizycznego kupowania surowca, bo tutaj mam bardziej popularne zdecydowanie są lokaty czy obligacje. No ludzie bardziej mimo wszystko wierzą, jest to łatwiejsze niż kupowanie fizycznego. Ale tak jak mówisz, są kontrakty jeszcze.
No, przede wszystkim mhm, na kontraktach nie ryzykujemy, że ktoś nam sprzeda złoto innej próby niż powinien.
No.
Nie ryzykujemy, że ktoś nas okradnie w drodze do i z punktu skupu. Nie musimy tego przechowywać w jakimś sejfie. Mamy to i przede wszystkim koszty transakcyjne w przypadku kontraktów na złoto są dużo niższe niż obrót fizycznym materiałem.
Dokładnie, czujemy się o wiele bezpieczniej, bo trzymając taką sztabkę, powiedzmy W domu, no to zawsze możemy paść ofiarą kradzieży.
I ja bym się nie czuł.
Dokładnie. Na inwestowanie w złoto, wiedząc, że ono utrzymuje swoją wartość, czy będzie cena rosła w przyszłości, zdecydowanie łatwiejsza jest opcja zainwestowania w kontrakty.
Tak, tym bardziej, że możliwe są również długoterminowe inwestycje, są fundusze inwestycyjne yy, oparte o wycenę złota, w związku z czym tutaj nie mówimy o jakichś krótkoterminowych inwestycjach, tylko da się w to zainwestować naprawdę w perspektywie długich lat, a nawet emerytury.
No ten rynek rzeczywiście się rozkręca i tak naprawdę, no, skoro bank centralny rodzimy nasz tyle kupuje, no to zachęca w pewnym stopniu, no bo ludzie oglądają wiadomości, słyszą ile to ton kupujemy, więc w pewnym stopniu no jest to, staje się atrakcyjniejsze.
Ważne, ważne tylko, żeby sprawdzić partnera, o którego inwestujemy, żeby to się potem nie skończyło jednym dużym problemem.
Myślę, że w dzisiejszym odcinku sporo o tym złocie porozmawialiśmy. Na ten moment myślę, że temat uznajemy za wyczerpany.
Co jak wiemy, biorąc pod uwagę zapowiedzi prezesa Narodowego Banku Polskiego, wygląda na to, że do tego tematu będziemy jeszcze wracać.
Też obserwujmy cenę, co się dzieje ze złotem. <laughs> Tak jak powiedzieliśmy, możemy się...
Ciężko jest mówić o rynkach walutowych, odchodząc w ogóle od tematu złota, w związku z czym złoto na pewno się będzie w naszym podcaście jeszcze przewijać.
Tak, tym bardziej jeżeli ta cena rzeczywiście będzie rosła, a wielu y, widzi w, w najbliższym czasie słabość dolara, która może sprzyjać wzrostowi ceny tego surowca.
Wzrost, wzrost cen zawsze działa na emocje.
Dokładnie. Dziękujemy za uwagę w dzisiejszym odcinku.
A byli z Państwem i Maciej Przygórzewski.
Krzysztof Pawlak.